Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bit.Trip Presents Runner dwa. Dzisiaj już będzie nasz ostatni odcinek z tej gry. Przy okazji wam wytłumaczę, dlaczego tak długo nie było odcinków. Nie było tak długo odcinków, moi drodzy, ponieważ e, po pierwsze mój komputer się rozpieprzył e, ze względu na to, że system mi padł, a po drugie wyjechałem na obóz i nawet aby mi się komputer naprawił, to i tak nie miałem możliwości nagrywania, więc dopiero po tych dwóch tygodniach zaczynam znowu nagrywać. Te dwa filmy, które się wczoraj pokazały, to one były nagrywanie w, po prostu przed y, tym rozpieprzeniem, dlatego tam nie wytłumaczyłem, dlaczego mnie tak długo nie było, a ten odcinek jest tak powiedzmy nagrywany na świeżo, e, więc mam nadzieję, że e, no po prostu mm, nie będzie już takiej sytuacji e, i zaczynamy naszą przygodę z Bit.Trip Runnerem. E, a w ogóle przy okazji chyba odblokowałem parę z postaci, znaczy postaci ubiorków, chyba nieważne. Oczywiście kochamy ścinki, kochamy to. Po prostu powinienem to zamknąć. No. Ja to i tak wytnę pewnie. Znaczy, teraz raczej nie, ale... Wie, nie, wiecie co? Ja jednak to wytnę. Okej, jestem z powrotem. Mam nadzieję, że wszystko, powiedzmy, będzie okej. O, no i tak powinno być, jeśli chce się porządnie nagrywać. Jedno złoto pominąłem. Tak, ten odcinek już będzie ostateczną walką z bossem. Ogólnie boję się, bo to już są ostatnie poziomy i one są naprawdę mega trudne. Jak na P S P grałem, to po prostu... Uh, znaczy na P S P, na P S trzy. S to tam sobie przypominałem te poziomy i one są masakryczne. Naprawdę. Nie grajcie w tą grę, ludzie. Ona jest za trudna. Aczkolwiek, wow. Jej, checkpoint. Oczywiście. Nie ma jak to y, mieć chwilę czasu na poprawienie mikrofonu. Nowego mojego. Tak, teraz będę się chwalił przez pół roku, że mam nowy mikrofon. Tia. Okej. No! A! A! Głupi padzie! Dawno nie grałeś, się musiałeś zapowietrzyć. Dlaczego ja mam... Co ja mam z tym zapowietrzeniem? Wszystko, co się psuje, to mówię, że się zapowietrzyło. LOL. A! Działaj sprawnie. Żyj zdrowo.
O. Wow! Nie skuś, chłopcze. Eee, Jezu. Tak, emocje na maksa. Na maks. Okej. Hmm. Tia. Get a perfect in sto levels. Jej. Hmm. A, dobra. No tak, tak. No, mówię, to są ostatnie już poziomy z tej wspaniałej gry. Ta gra naprawdę jest fajna, ale podsumowanie będzie po skończeniu wszystkiego. No nie. Kurde, a już ostatnio tak ładnie opanowałem te kwadraciki. Już jakoś nie musiałem się specjalnie przypominać sobie, że tam trzeba wcisnąć e, gałkę, tylko już jakoś sobie tak bez problemu zapamiętywałem. Widocznie dawno nie grałem i znowu zapomniałem. Hmm, potem pokażę wam po... No, o kurw! Później wam pokażę postacie, jakie odblokowałem. Nie pamiętam, bo dawno nie grałem, więc nie pamiętam, jakie mi się odblokowały, ale postaram się jakoś tak to ogarnąć. No! Kurw! Idiota! Te kwadraciki mnie wkurzają. Mm, naprawdę, ta gra na mnie wymusza, że ja muszę przeskakiwać pod tymi gównami. Nie lubię tych kwadracików, no. Powiedzmy sobie szczerze. Wow! Ej, ależ to emocje są. Wow, wow, wow. Kurde. Za dużo przycisków. Za dużo przycisków. No. No kur... Dobra, czuję, że te poziomy będą mnie wkurzały, ponieważ to są ostatnie poziomy w tej grze. Kurde, ała, moja ręka. Dobra, ale zaraz się lekko mówiąc zirytuję. Jeśli mi jeszcze raz się nie uda. Bo to jest wkurzające, te kwadraciki. I po jasną cholerę oni w tych grach te kwadraciki... W... Ja tego nie rozumiem, ale widocznie jakiś cel musiał być. Ale jaki? No to, to ja nawet, ja nie wiem. Nawet myślę, że twórcy gry nie wiedzą. Znaczy, oni może i wiedzą, ale zwyczajny człowiek tego nie wie. Na przykład ja. Ha! Jestem zwyczajnym człowiekiem, niczym się nie wyróżniam. Cs. Pewnie postaram się, żebyście ten odcinek zobaczyli dzisiaj, czyli w poniedziałek drugiego marca, ale <clears throat> też zobaczę, jak mi się z czasem wyrobię.
Tak, podaję datę, żeby nie było znowu, że za dwa, a okaże mówię, że niby jutro ten, a załóżmy, wrzucę go za dwa miesiące. Bo mi się znowu komputer rozpieprzył. Tu, tu, tu. I to, i jakby nie było, to rozpieprzył mi się w piątek trzynastego. Nie pytajcie, dlaczego akurat w ten dzień, ale no. Ps. To jest po prostu... To jest po prostu, wiecie, tylko mi tak może się zdarzyć. Okej. Następny poziom. Aha, tam jest Key Out, ale do tego poziomu sobie pójdziemy innym razem. Znaczy do Key Out to sobie po przejściu bossa pójdę tą drugą drogą, żebyście zobaczyli wszystkie poziomy z tej gry. Aczkolwiek Key Out trochę się obawiam, bo myślę, że tam będzie już masakrycznie. Jak już w Mountain Sets było trudno w Key Outie, to w tym poziomie, no, nie ma co ukrywać, mogę spędzić więcej niż całe swoje życie. O, tam był retro level. O, jaka piękna pogoda za oknem. Jest dziewiętnasta, a deszcz leje teraz po prostu niemiłosiernie. Tak, no tak w miarę już ogólnie, jeśli ten, to wytestowałem już powiedzmy swój mikrofon. Już tak ustawiłem sobie odległość, która jest dla mnie najbardziej komfortowa i która też najlepiej słychać, że nie ma też żadnych jakichś tam powiedzmy chuchów czy jakichś wzdechnięć, tylko jest głos tak najbardziej płynny, przynajmniej z moich obserwacji. Yy, można mi powiedzieć, chłopcze, dlaczego mi tam giniesz ciągle? Tak wracając do gry jakby, bo gadam o rzeczach, które nie są do końca zwią- <clears throat> związane z grą. O, nie lubię deszczu. Dzisiaj była taka ładna pogoda, słońce i dziesięć stopni. Okej. Ogólnie przy okazji wam bardzo dziękuję, bo ostatnio sprawdzałem na kanale i mam już czterdzieści jeden subskrypcji. Wow, jestem naprawdę w głę-, pod głębokim wrażeniem, bo cieszę się, że te filmy wam się podobają i tak licznie ch-, mnie subskrybujecie. <laughs> Nie no, ale poważnie, jeszcze miesiąc temu miałem dwadzieścia chyba trzy, a teraz mam już czterdzieści jeden, więc to jest naprawdę dla mnie ogromna różnica, prawie dwa razy. Więc naprawdę jestem szczęśliwy z tego powodu. Okej. O, jeszcze trzy poziomy. Ten, z tego co pamiętam, jest jeszcze w miarę łatwy, bo jest dość krótki. Znaczy, niby jest dużo złota tutaj, się wydaje. A po co ja idę tą drogą?
Tak, tego ja też nie wiem. Dużo rzeczy jest niewyjaśnionych. Wow. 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 O, nawet mi dobrze poszło tą trudniejszą drogą. Ja już się psrałem, że mi pójdzie, wiecie, masakrycznie, ale... Wow, wow, wow. Okej, oczywiście chciałem rozprostować y, palce, ale nie mam... Chcę, chcę spróbować przejść ten poziom chociaż na raz. Chociaż jeden poziom. Tak mi się wydaje, że jeden. Okej, trzeba wierzyć, bo na razie mi idzie nawet zacnie. No. Jej. Widzicie? Marzenia się spełniają. <laughs> Czekajcie, sprawdzę tylko, czy mi się pięknie na nagrywa. Okej, pięknie mi się nagrywa. Mój nowy mikrofon działa jak nigdy. No, prawie. Dobra, zmienimy sobie teraz postać, bo ciągle mówię, że pokazuję, będę pokazywał postać, a nie pokazuję. Characters. Tak, więc na pewno, z tego co pamiętam, tutaj mi się odblokował postać, czyli For Android, czyli pan Commander Video, taki przybrał takiej robotycznej trochę, że tak powiem, skórki. U kobitki nic, tutaj chyba to się odblokowało, aczkolwiek nie pamiętam, czy to wam pokazałem, ale taki jakiś bokser. I tutaj chyba już nic. Tutaj dużo postaci już do tego, ale ogólnie... Wiecie co, zagramy sobie, chociaż nie, ten pan bije wszystko, ja go najbardziej lubię. I zagramy sobie już nim do końca. Wiem, wszystkich postaci wam nie pokazałem, ale w miarę możliwości na końcu zrobię jeszcze taki podsumowujący odcinek, gdzie pokażę wam już wszystkie postacie i podsumuję, jak one mi się podobają. Żeby, więc zrobię taki, jak w większości, większej liczby gier, taki jakby odcinek bonusowy. Taki pseudo-bonusowy odcinek. A ogólnie to już jest ostatni poziom. Jak widzicie, to jest siedemdziesiąt dwa złota. Tylko że jest tutaj jedna nietypowa rzecz dla tego poziomu, w której żaden inny świat nie miał. Jak widzicie, checkpoint jest na dziesiątym złocie. I to was nie zastanawia, dlaczego tak jest? To zaraz się przekonacie, dlaczego tak wcześnie ten checkpoint. A nawet to nie jest jedna dziesiąta. Wszystko się zaraz rozjaśni. Wszystko stanie się prostsze, świat się stanie prostszy.
Właśnie, już wiecie, dlaczego ten poziom e, jest taki długi i dlaczego tak często są checkpointy. Ponieważ tych checkpointów będzie parę. Tak, to jest jedyny i nie, nie, mianowicie nie oryginał, czy taki jakby inny poziom niż inny, taki bardziej, no taki inny, taki bardziej wyróżniający się, bo w żadnej innej poziomie zawsze był tylko jeden checkpoint w poziomie, a tutaj są nawet, z tego co pamiętam, trzy albo nawet cztery checkpointy. Więc to, ten poziom mi się zawsze bardzo podobał, bo taka miła niespodzianka, że aż cztery czy pięć checkpointów nawet można tutaj spotkać. Bo trzeba przyznać, że poziom jest naprawdę mega długi. I mega też trudny. Bo to już w końcu ostatni poziom z gry. Znaczy ostatni nie licząc bossa, o tak powiem. Boss też się powinien liczyć w moich uwzględnieniach, ale... Wow. <laughs> Udało mi się. Tak, trzeci checkpoint i to chyba będzie przedostatni, mi się wydaje. Albo ostatni. Bo tutaj chyba już będzie mniej wrogów, tylko właśnie więcej złotka. O właśnie, i nasze kochane wyrzutnie. Ale mi się strasznie podoba ten poziom. No, jest taki po prostu inny. A tak, to chyba był... Nie, to tylko trzy checkpointy, to coś mi się pomyliło. Ale i tak dużo. Ale poziom, trzeba przyznać, jest mega długi. No i boss teraz nas czeka. Jej. Cieszycie się, nie? No kurde. Mm. Smuteczek. I boss. Jest, moi drodzy, zapraszam was do ostatecznej walki z czymś przerażającym. Z najbardziej fajnym bossem we, ze wszystkich światów. Jeszcze tak z tyłu te gwiazdy. Zajepiś, pipście. A mianowicie mamy tutaj takiego elektrycznego pająka, który jak widzicie swoją tym laserem wypuszcza przeciwników. No i on jest już bardzo trudny. A ja pamiętam na P S P się, P S trzy się z nim męczyłem, z tym, że główny powód moich męczarni był na ostatnim, e, jakby na ostatniej jakby, na ostatnim jakby, e, se-, na ostatniej sekwencji, bo tam jednej rzeczy oczywiście zapomniałem, o, e, właśnie, ale to później dojdziemy. Tak jak widzicie, żeby go pokonać, trzeba się schylić na takich jakby klockach i on tam się uderzy. Jakby tak o te klocki. Ale tak, to trzeba, tutaj też miałem wysunąć te kwadraty.
Wow! Wow! Tak jak ja kocham tego bossa, ale mu krótko mówiąc go nienawidzę, bo on jest straszny. Okej. Teraz trzecia sekwencja i chyba ostatnia, albo przedostatnia. Pff. Ona jest najtrudniejsza, bo ta czwarta nie jest aż taka trudna, jeśli się używa tarczy, przypomnę. Bo ja tam oczywiście zapomniałem, że na te klocuszki trzeba używać tarczy i próbowałem je przeskoczyć i mi ten poziom zajął jakieś... Znaczy walka z tym bossem mi zajęła jakieś dwie godziny na P S trzy, ale tutaj mam nadzieję, że nam tak długo nie zajmie. Tak, teraz nic nie mówię, bo staram się skupić. O! I ostatnia sekwencja z kwadracikami, która mnie na P S trzy rozwa-, roz-, po prostu, że tak powiem, no po prostu mnie rozwaliła, no nie mogę jej pokonać. Bo zapomniałem, że można używać tarczy. No ale taki Patryk nie pomyśli o tym. I ostatnia sekwencja, jej, pokonaliśmy tego bossa w półtorej minuty. Po prostu jestem w szoku. Naprawdę. I nie myślałem, że mi tak dobrze pójdzie. No i tak jak widzicie, tak, inna... <gasps> Jej, odblokowano osiągnięcie Future Legend. Jej. I skończyliśmy, moi państwo, Bit Trip Runner, ostatni poziom i zobaczymy, co się teraz wydarzy. Mm. U.
Having deflected this psychological blitzkrieg and with the reality refused, Commander Video reunites with his colleagues one frame later.
Auć. Jej!
His compadres, left unaware of his fifteen-month adventure, continue their quest across the universe.
O, Super Meat Boy, taki smutaszek. Mm. To be continued, jej, to znaczy, że możemy się spodziewać trzeciej części Bit Trip Runnera. Jej. Tak, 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 i napisy końcowe z zaczepistą muzyką. No i w miarę jak już są napisy końcowe, więc przydałoby się krótkie podsumowanie. E, więc tak, Bit Trip Runner, e, Future Legend of Rhythm Alien jest to gra typowo taka muzyczno-rytmiczna, w której muzyka ma ogromne znaczenie. Chodzi tutaj o zachowanie przede wszystkim rów-, ry-, rytmu, schylania się, skakania, tańczenia nawet jak się chce. I to jest bardzo takie fajne, takie fajne, że tak powiem, taki fajny, taki jakby zróżnicowanie, co w, w dużej ilości gier nie ma takiego czegoś. Czekajcie, ściszę sobie tylko muzykę, bo ona jest głośna.
Okej. No i naprawdę to mi się bardzo podoba. No, jak już ta gra jest rytmiczna, to naprawdę muzyka mi się też podoba. Przechodząc do światów, to światy są mniej lub bardziej przyjemne. Moim ulubionym światem jest świat piąty. Później jest świat w mojej w kolejności świat drugi, świat yy, trzeci, świat czwarty i świat pierwszy. Taka jest moja kolejność. Kolejność ze względu na... No i teraz mogę w sumie wam wytłumaczyć. Świat piąty jest moim ulubionym światem ze względu, że jest tak, jesteśmy po pierwsze w kosmosie, a po drugie mamy tak kwadratową grafikę i ona mnie po prostu rozwala. Jestem po prostu zakochany w tym świecie. Świat drugi, dlatego, że jak sobie przypominacie, tam były takie rajskie wyspy i tam było tak kolorowo, uśmiechnięte beczki, to było takie fajne. I to było naprawdę bardzo przyjemne, dlatego drugie miejsce. Trzecie miejsce nasz poziom Supernature, ponieważ tam już było tak trochę smutniej, tak bardziej tak, wiecie, przygnębiająco, ale były fajne kolory, bo zielony, ponieważ jest moim ulubionym kolorem, dlatego ten świat zajmuje trzecie miejsce. E, I jeszcze w lesie. Nie wiem dlaczego, ale poziomy w lesie mi się podobają. E, I teraz poziom czwarty, czyli Mounting Sets. Bardzo ciekawy pomysł na poziom, aczkolwiek ja bardzo przygnębiający i bardzo ostre kolory, czerwony, tak, taki rażący, nie podobał mi się, dlatego stylistyka powiedzmy, że była jeszcze w miarę ciekawa, ale za taką klimat tego gorące, takie piekielne mi się nie podoba, dlatego daję właśnie czwarte miejsce. No i ostatni poziom, pewnie się dziwicie, dlaczego pierwszy, ale pierwszy poziom dlatego, że był taki, nie ma co ukrywać, ale różowy kolor, jakieś dziwne chmurki, jakieś parówy, w ogóle what? Taki w ogóle z, tego, z, z dupy wyjęty ten poziom, znaczy ten świat. Nie podobał mi się, jakiś taki dziwny, jakieś takie dziwne chmurki. No tak, po przemyśleniach to po prostu nie, taki dziwny poziom, nie poda- taki świat naprawdę, no po prostu dziwny, nie w moim, nie w moim typie. Tak, więc skończyliśmy wszystkie poziomy. A, jeszcze zapomniałem o jednej rzeczy. Miałem wam pokazać jeszcze w miarę możliwości Kive Out.
The Bit Trip.
Więc powiedzmy, że jeszcze to zaliczymy, ok? Ale ja już nie będę przechodził tutaj tego na sto procent. Chociaż mieć wszystkie klucze już zaliczone. Tylko przy tych ścinkach to raczej... Gra! Miała ze mną współpracować. Było dobrze przez piętnaście minut, a później się znowu stało źle. No cóż, ten Bit.Trip Runner zdecydowanie miał przez e, całą grę problemy z nagrywaniem. W sensie, że się ścinał. O to chodzi. O.
Wow. What? Jakim cudem ja go przeskoczyłem? Bug? To był jakiś? Albo nie? Co? Odkryłem nowy trik, jak pokonywać tych gości. Jestem w szoku. Ale wolę nie próbować, bo jeszcze... Okej. Idziemy tą drugą ścieżką. Jej! Juhu! Alternative exit. <gasps> Odblokowano osiągnięcie Good Stride. Jej! Dobra. I ostatni poziom. Już naprawdę ostatni, ostatni. Czyli Give Out. Coś się obawiam, że to będzie trudne. I zapomniałem, że to muszę już zbierać złoto. Nie ma tak łatwo. Hmm. Przynajmniej wtedy będę miał sto procent we wszystkich światach. I będę miał progres, że, e, ten, że to jeszcze na nagraniu mi się udało te sto procent zdobyć. Więc powiedzmy, że będę tak długo czekał, aż mi zdobędę te sto procent. Okej! Na nagraniu. No dobra, żartuję. Moje chcę, żeby ten odcinek trwał dłużej niż dwadzieścia pięć minut, a już trwa, czekajcie, dwadzieścia trzy minuty. Więc wątpię, żebym ten poziom przeszedł w y, dwie minuty, ale nie można się poddawać. Never give up. Never give up, chciałem powiedzieć. Ale się nie... Albo po prostu będę chrzanił te wszystkie złota. Chcę po prostu przejść ten poziom. A! No dobra. Teraz skupienie i po prostu te kochane lagi to na pewno mi ułatwiają przechodzenie tego poziomu. Ale to inna sprawa. Te lagi są kochane. Wszyscy lubimy lagi. Pamiętajcie, lagi są naszym bogiem. Jezu, jak ja tam się spinam w tamtym momencie. Nie wiem dlaczego. Ała, no kurde, nie, nie, nie. Ten poziom coś czuję, że nie będziemy się lubić.
Okej. I to będzie już jedna z ostatnich prób, moi drodzy. Bo coś czuję, że... Kurwa. Coś czuję, że ten odcinek nam zajmie, jakbym miał przechodzić ten kiwout, za długo. E, więc powiedzmy, że jeszcze parę prób i naprawdę już kończymy, bo co, ja sobie ten kiwout pokażę wam najwyżej w prezentacji bonusów. Aczkolwiek mam aspiracje, żeby to przejść, ale chyba one zaraz zanikną. Się zirytuję za mocno. O nie, tak, teraz na pewno skuję. No wiadomo, no dlaczego miałbym się nie skuć, lol? Przecież ta gra mnie kocha i na pewno mi nie da się skuć. Kurwa. Wiecie co, ja zaraz już ten, bo już mnie zaczyna to irytować, bo ja nawet do środku poziomu nie mogę dojść. Ale ten, a ten odcinek będzie trwał zdecydowanie za długo, więc powiedzmy, że jeszcze sobie zrobię tą i następną próbę i kończymy, bo już mi się nie chce. Znaczy, nie chcę, no po prostu nie chcę was zanudzać, tak? To sobie mogę spokojnie w domu zrobić. Tak, teraz powiedziałem idiotyczną rzecz. Mogę sobie spokojnie... Dobra, już pieprzyć to złoto, chociaż chcę przejść ten cały poziom. Okej, jest chociaż checkpoint, jest progres, jest progres! Już pieprzyć to złoto, bo już mi się nie chce nawet o tym... Se później we własnym zakresie zbiorę, okej? Co? Jakim cudem ja mam zebrać tam to złoto? Jak na stojąco, znaczy na leżąco. A, o nie! Kombinacja e, zniszcz się i z ten. O. No! What? No lagi, no. Rozumiem, że mnie kochacie, ale... Co? Co tu się dzieje, mój dobry? Tak, lagi, dzięki wam. Jesteście wspaniałe. O! Ale miła niespodzianka. Jej, chociaż mi się udało przejść kiwout. Już bez tego jednego złota to jest po prostu smutne. No ale trudno. All kids in Bit.Trip not now revealed. Dziękuję. Okej.
Więc dobrze, moi drodzy, dobrze. Już kończymy ten odcinek, więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał i do zobaczenia już tylko w ostatnim odcinku bonusowym. Pa, pa! I mi, mam nadzieję, że mi się miło wam oglądało tą serię. Jeszcze raz, pa!